No hej, witajcie w ulubieńcach listopada. I tym razem odmiennie od tego, co było w październiku, mam i pielęgnację, i kolorówkę. W październiku była tylko sama kolorówka, jakoś tak mi się nic pielęgnacyjnie szczególnie nie spodobało. Natomiast teraz myślę, że kilka produktów zasługuje na uwagę. No to może od pielęgnacji zacznijmy. Pierwsza rzecz to jest taki żel z Dermiki, który Wam pokazywałam w filmie o pielęgnacji twarzy. I to jest hialuronowy żel na rozszerzone naczynka. To jest jakby odpowiednik tego żelu, też z Dermiki, z witaminą P. One mniej więcej mają bardzo podobne działanie. Być może można go kupić gdzieś na stronie internetowej, ewentualnie w jakichś salonach kosmetycznych, gdzie wykonują zabiegi kosmetykami Dermiki. Tak czy inaczej, on ma za zadanie obkurczanie naczynek, łagodzenie takich zaczerwienień i generalnie to robi. No dokładnie tak samo jak tamten żel z witaminą P, który kiedyś tam kiedyś też Wam pokazywałam w ulubieńcach. Więc jeśli uda mi się kupić jeszcze kolejną na przykład buteleczkę, to będę miała tak na zamianę. Ten żel i tamten. Też z Dermiki jest taki fajny eliksir i wydaje mi się, że też chyba kiedyś o nim Wam wspominałam, ale głowy sobie nie dam uciąć. Te, no w sumie trzy produkty na naczynka sprawdzają się super, przynajmniej u mnie. Ten męczę od... Kiedy ja go kupiłam? We wrześniu. We wrześniu byłam na targach kosmetycznych, tam go kupiłam i od września go męczę. Zobaczcie, zużycie jest takie, ale wystarczy odrobinka, tym bardziej, że na przykład ja używam go tylko na nos i na policzki, czyli na miejsca, które są jakby najbardziej takie zaczerwienione, najbardziej takie wrażliwe. Bardzo fajny żel, bardzo ładnie łagodzi. Używam go też nie codziennie, tylko wtedy, kiedy na przykład czuję, że mam jakieś ostre zaczerwienienia, kiedy skóra mnie szczypie. Po prostu wtedy, kiedy wiem, że no, ta skóra nie wygląda za dobrze, kiedy zaczerwienienia są takie bardzo, bardzo widoczne i zdaję sobie sama sprawę, że coś na te naczynka nałożyć trzeba. Więc bardzo, bardzo fajna rzecz. W zasadzie mogłabym go już równie dobrze pokazać w październiku, ale pomyślałam sobie, że troszkę go jeszcze pomęczę w listopadzie i pokażę w listopadzie, jeśli rzeczywiście okaże się ulubieńcem. No i okazało się, że jest. Naprawdę bardzo, bardzo fajny kosmetyk. Jeśli macie problemy naczynkowe i gdzieś Wam się rzuci w oczy, to serdecznie, serdecznie polecam. To jedna rzecz. Druga rzecz też z pielęgnacji i tym razem okolice oczu. Taki kremik pod oczy z YVES ROCHER. To jest moje pierwsze opakowanie i ja jestem nim zachwycona. Kiedyś pamiętam, widziałam, jak pokazywała go na swoim kanale pani Bogusia Spreszyńska. I pamiętam, że ona mówiła, że tak za koniecznie jej nie podszedł. Natomiast mi spodobał się bardzo. Bardzo ładnie nawilża, bardzo ładnie tak odżywia okolice oczu. Działa też przeciwzmarszczkowo, czyli jest raczej skierowany do skóry wrażliwej. Wrażliwej? Do skóry dojrzałej. Zresztą nawet na opakowaniu jest napisane, że jest on przeciwzmarszczkowy, czyli no dla młodych dziewczyn może niekoniecznie, chyba że ktoś sobie chce zrobić taką, wiecie, silną kurację i znowu wrócić do czegoś lżejszego. Tak też można. Tak czy inaczej, docelowo jest skierowany do cer dojrzałych.
Bardzo fajny, ma bardzo fajną konsystencję, świetnie szybko się wchłania, więc można go używać na dzień. Ja na przykład używam go na dzień i w sumie po nałożeniu można sobie zaraz robić makijaż. Świetny kremik, też mogę z całego serca polecić, szczególnie jeśli na przykład lubicie kosmetyki YVES ROCHER. Ja na przykład jestem miłośniczką ich kosmetyków i w zasadzie chyba większość mi się podoba, to znaczy nie miałam takiego, który by mi jakoś tam, wiecie, zraził, który by mi się nie spodobał, który by mi się nie sprawdził. Także ten kremik też jest świetny. Kolejne dwa kosmetyki to też będą kosmetyki do pielęgnacji twarzy i tym razem to będą dwie maseczki. Pierwsza z nich to jest maska z L'Oreala, taka maska z glinką rozświetlająca. Ja robiłam jej test na kanale i w zasadzie spodobała mi się od razu. Ja ją kupiłam w Rossmannie i jeśli dobrze pamiętam, to kosztuje 34 coś tam, ponad 30 zł i jest na pewno warta tych pieniędzy. Jeśli byłaby jakaś promocja w Rossmannie na maseczki, to na pewno zakupię sobie jeszcze którąś z jej koleżanek. Są jeszcze oprócz tej dwie. Na pewno jest jeszcze oczyszczająca i jakaś jeszcze nawilżająca, ale nie chcę Was kłamać, nie pamiętam po prostu. Więc świetna maska. W ogóle wygląda tak, pokażę Wam, jeśli nie widzieliście. To jest takie błotko. Przepięknie pachnie, cudnie pachnie i teraz tak, fajnie oczyszcza skórę, troszeczkę napina i rzeczywiście rozświetla, ale w takim znaczeniu, że skóra jest jakby taka promienna, wiecie, robi takie glow na cerze. Także świetny, świetny produkt. Kolejna maseczka, którą też mogę Wam z całego serca polecić, to jest maseczka z ESTEE LAUDER. Nie chcę Wam tu po oczach świecić. Ona jest dostępna na pewno w Sephorze, bo tam ją kupiłam. Jest dostępna, myślę, że w Douglasach też. I teraz jakie jest jej zadanie? Zobaczcie. To też jest taka jakby glinka. Taka jakby glinka zielona. I to jest maska taka typowo oczyszczająca, silnie oczyszczająca. Nie wiem, czy ona do każdego typu cery się sprawdzi. Ja mam cerę mieszaną w stronę suchej, no i mam też naczynka. U mnie jest ok, ale jakby nie nakładam jej na całą twarz, tylko nakładam tutaj na takie miejsca zanieczyszczone najbardziej, czyli nos. Tutaj przy nosie mam takie rozszerzone pory, broda i troszeczkę na czoło. Nie nakładam na boki twarzy, bo jakby tutaj te partie skóry mam suche, więc po prostu nie chcę dodatkowo przesuszyć. Nakłada się ją, trzyma się 10 do 15 minut i po zmyciu po prostu tak jakbyście mieli wyrównaną skórę, nie widać porów. Tak pięknie wygładza cerę, wyrównuje i oczyszcza, że chyba jeśli chodzi o maski oczyszczające, nigdy lepszej nie miałam. Jest naprawdę, naprawdę super. Mam ją już długo, tutaj to może zużycie nie jest jakieś takie bardzo widoczne, ale tak jak mówię, biorę jej troszeczkę, tylko tutaj na czoło, nos i broda. Naprawdę przepięknie oczyszcza i również świetnie pachnie, tylko na przykład tak ta z L'Oreala pachnie bardziej tak w stronę kwiatową, A ta pachnie tak ziołowo-miętowo. Następna rzecz to już jest produkt do włosów z Avonu, z serii Advance Techniques i to jest taki dwufazowy olejek do pielęgnacji włosów. Można go nakładać na mokro i na sucho. Ja, jeśli chodzi o pielęgnację włosów, to jestem taka bardzo sceptyczna i bardzo jakby przebieram we wszystkich produktach, ale no czasami muszę sobie coś tam nowego przetestować, żeby zobaczyć, czy to się na tych moich bidulnych włosach sprawdza. I ten olejek jest świetny. I bez względu na to, czy nałożymy go na mokre włosy po myciu, czy na przykład spryskamy nim włosy suche, to bardzo ładnie nawilża i nie robi czegoś takiego, że włosy wyglądają, jakby były tłuste. Oczywiście zależy od tego, jaki macie rodzaj włosów. Ja mam włosy suche, raczej jest ich niedużo, no takie są biedne te włosy i muszę bardzo, bardzo kombinować, żeby one jakoś wyglądały. Ten olejek naprawdę fajnie działa, bo tak jak mówię, nie obciąża ich, nie powoduje, że one wyglądają, jakby były już tłuste, tylko świetnie nawilża. Poza tym też fajnie pachnie. I oprócz tego jest też wydajny, tak jak chyba większość takich olejkowych kosmetyków. Wystarczą ze 2-3 psiknięcia na włosy i już czuć, że one są nawilżone. I jest też bardzo fajny pod takim względem, jeśli na przykład macie włosy takie puszące się, suche, to wtedy bardzo ładnie nawilża i powoduje, że wiecie, nie mamy na głowie takiego siana. Jeśli macie suche włosy, to wiecie, o czym mówię. Więc bardzo fajny produkt i niedrogi. Nie wiem, ile on tam w katalogu kosztuje, w zależności na pewno od katalogu oczywiście. Ja chyba kilkanaście złotych za niego zapłaciłam. No ale to trzeba sobie na bieżąco w katalogach sprawdzać. Tak. I bardzo się cieszę, że go odkryłam, bo jakby znudziły mi się już trochę takie psikane odżywki drogeryjne. To raz, a dwa, nie mogę też używać cały czas kosmetyków z YVES ROCHER, bo używam ich nagminnie, no a czasem trzeba sobie coś tam zmienić, więc super kosmetyk. Dalej mamy już pędzelki i kolorówkę. Jeśli chodzi o pędzelki, to chciałabym Wam pokazać trzy takie owalne z firmy ELITE. One są dostępne w Rossmannach i też robiłam ich test na kanale, porównywałam z takimi też z owalnymi z Makeup Revolution. I od tego momentu, jak zrobiłam ten test, oczywiście używam ich cały czas, żeby pomęczyć, zobaczyć, jak one działają i muszę Wam powiedzieć tak, że te z ELITE generalnie bardziej mi podeszły, bardziej mi się podobają, bo po pierwsze jakoś mi się tak wygodniej trzyma tę rączkę, ona jest taka troszeczkę tutaj wygięta. Po drugie, one są zdecydowanie bardziej miękkie i w momencie, jak się, wiecie, dołoży do buzi, to one się tak fajnie jakby dopasowują do kształtu twarzy. Także jak sobie nim dotykamy, to po prostu tak jakbyśmy puszkiem dotknęły do policzka. Wszystkie te trzy są bardzo milutkie, bardzo mięciutkie, do różnych zadań można ich używać. Jedynym pędzelkiem z tej serii, który mi się nie spodobał, może Wam go pokażę, jest taki maluch. On w zasadzie do niczego mi nie podchodzi, może ja mam jakiś taki dziwny egzemplarz, ale on jest drapiący, więc do skóry niekoniecznie. Radziłyście mi w komentarzach, żeby może do przeczesywania brwi. I do przeczesywania brwi rzeczywiście może być ok, bo jest taki sztywnawy, natomiast jak na razie innej roli dla niego nie widzę. Do makijażu no niekoniecznie, więc na pewno ulubieńcem nie jest.
Ale te trzy są świetne. Są dobre i do produktów pudrowych, i do kosmetyków kremowych. Jednak mnie one najbardziej podchodzą do kosmetyków kremowych, do podkładów, korektorów, również do konturowania na mokro, do róży w kremie, do bronzerów w kremie, w zasadzie do wszystkiego, do wszystkiego. Ale podkreślam, że i pudrowe rzeczy też można nimi nałożyć. Przemiłe, cudnie rozprowadzają kosmetyk. W zasadzie jeśli na przykład nakładacie sobie tym podkład, to kilka pociągnięć takim pędzlem i macie bardzo równomiernie, bardzo ładnie rozłożony podkład na twarzy bez żadnych smug. Super pędzelki. I jeszcze jedna informacja, ja już je myłam, no po prostu też do filmu i żeby przetestować, jak to z myciem, bo wydawało mi się, że to będzie trudne, ponieważ one są, zobaczcie, dosyć gęste i takie zbite. Ja je umyłam za pomocą takiego czyścika gumowego z takimi wyrostkami i domyły się prześlicznie. Żaden włos z nich nie wypadł, wszystko ładnie się oczyściło, no zresztą widać, są czyściutkie i gotowe do kolejnego użycia. Tak? To jeśli chodzi o pędzelki. I teraz już mamy kolorówkę. Chciałabym Wam pokazać mojego ulubieńca. W zasadzie to jest nowy u mnie kosmetyk, bo nawet nie tak dawno go testowałam, ale już się w nim zakochałam. To jest puder w kamieniu z serii Provoke z dr Ireny Eris. Kolorek ma taki standardowy, to jest numer 110, taki bardzo jasny, cielisty dla bladziochów. Przepięknie matowi skórę, w zasadzie po nałożeniu na twarz jakby go nie widać. On daje mat, ale jest tak delikatny, tak ładnie zmielony, że jakby nie pozostawia takiej pudrowej warstwy. Nie widać, że mamy puder na twarzy. Przy czym skóra jest wyrównana, wygładzona, no i matowa. Także bardzo fajna rzecz. Ja go kupiłam w tej promocji, jak była minus 49%. Jeśli byłaby jakaś promocja na serię Provoke, bo ona jest dosyć droga, moim zdaniem przynajmniej, to serdecznie Wam puder polecam. Poza tym jest bardzo elegancki, mnie się też tak estetycznie te kosmetyki podobają z Ireny Eris. Bardzo fajna rzecz. Następny kosmetyk, już zdecydowanie tańszy, to jest taka paletka z WIBO, paletka rozświetlaczy. Też Wam ją pokazywałam w jakichś tam zakupach i też użyłam w jakimś tam makijażu. Przepiękne rozświetlacze. Tych dwóch używam głównie jako typowych rozświetlaczy, czyli na kości policzkowe, czasem wewnętrzny kącik oka, troszeczkę na łuk kupidyna. Natomiast te dwa mają taki dosyć specyficzny kolor, ja Wam może pokażę. Takie żółte złoto i takie jakby brązowe złoto, zobaczcie. I one raczej mi jakoś tak nie pasują do nałożenia na policzek, dlatego też stosuję je po prostu jako cienie. Sprawdzają się ślicznie, bo naprawdę bardzo ładny połysk na oku dają. Oczywiście jeśli lubicie taki efekt, to na policzki też można sobie nałożyć, nie widzę problemu. Natomiast mi bardziej, <clears throat> przepraszam, podchodzą jako cienie, a te dwa to rozświetlacze. Może jeszcze tutaj Wam zrobię swatche tych dwóch. Zobaczcie.
Przepięknie się błyszczą. I muszę Wam jeszcze powiedzieć, że mają bardzo fajną konsystencję, taką jakby na pograniczu pudrowo-kremowej. O, są coś jak może cienie ze Sleeka, nie wiem czy kojarzycie. Niby to są cienie w kamieniu, ale taką jakby kremowość w nich można wyczuć, są takie lepkie. Podobnie jest właśnie z tymi rozświetlaczami. Także bardzo fajna paletka, w zasadzie no taka jakby rozświetlacze i cienie w jednym. Wielofunkcyjna, bardzo ładnie się utrzymuje i na policzkach, i na powiekach. No i poza tym fajne kolory i naprawdę dają taki efektowny, ładny połysk. Śliczna rzecz. Następne kosmetyki też są z firmy WIBO i to są dwa róże z tej nowej serii. Bardzo mocno napigmentowane, trzeba przy nakładaniu uważać, szczególnie z tą trójką. Już Wam pokazuję. Najpierw pokażę Wam jedynkę, która podoba mi się bardzo, bo przypomina moją ukochaną koralistę. Zobaczcie, to jest taki kolorek. O, już Wam robię swatch. Taki lśniący, daje bardzo ładny kolor i bardzo ładny połysk. Fajnie ożywia, bo ma taką jasną morelę ze złotymi drobinkami, to znaczy drobinkami, słuchajcie, bardzo specyficzne to jest, bo tych drobinek raczej nie widać. Natomiast jak się przyjrzycie samemu kosmetykowi, to widać w pudełeczku takie delikatne, delikatne, drobniutkie złote drobinki. Przy czym one na policzku nie dają takiego jakiegoś bardzo, wiecie, wyraźnego efektu, takiego brokatowego. Nie, to jest bardzo subtelne, ale bardzo ładne. No tak jak widać na swatchu, widać taki połysk, ale drobinek raczej niekoniecznie. Natomiast w pudełku te drobinki delikatnie widać. Prześliczny róż i on mi się kojarzy raz, że z Koralistą z Benefitu, dwa kojarzy mi się z Orgazmem z Narsa, a trzy kojarzy mi się z tym takim różem holograficznym z Lovely. Wiecie, takim okrągłym. Uważam, że te cztery róże mają jakby bardzo podobny charakter, bardzo podobny kolor i dają podobny efekt na policzkach. Śliczny róż i wart uwagi, jeśli oczywiście lubicie taki lśniący efekt. Jeśli lubicie mat, to mogę Wam polecić z tej samej serii róż trójeczkę i on już wygląda tak. To już jest róż raczej w stronę matowych, on nie jest taki super matowy, bo jak się przyjrzymy tutaj w pudełku, to on też ma takie delikatniutkie drobinki, podobnie jak tamten, ale daje zupełnie inny efekt. Zobaczcie. To jest taka pigmentacja i teraz w porównaniu z tamtym. Widzicie? Ten wygląda na świetlisty, taki delikatniejszy, a to jest po prostu taka intensywna cegiełka, także przy nakładaniu naprawdę trzeba uważać i dosłownie wystarczy dotknąć, musnąć pędzlem i mamy kolor na policzkach. Bardzo fajny kosmetyk, ślicznie napigmentowany i bardzo ładnie się utrzymuje. Kolejną rzeczą jest coś, co w zasadzie Wy mi polecałyście w czasie tych promocji w Rossmannie. Mianowicie jest to, słuchajcie, tusz z EVELINE, ten taki mega size. Ślicznie wydłuża, ślicznie rozdziela rzęsy. W zasadzie robi taką firaneczkę z rzęs.
Świetny kosmetyk też za niewielkie pieniądze, bo on tam kilkanaście złotych chyba kosztuje w regularnej cenie. Nie pamiętam, więc nie chcę kłamać, ale wart uwagi. Jeśli na przykład chcecie sobie stworzyć taki efekt firanki, takie rzęsy laleczki, to ten tusz się jak najbardziej do tego nadaje. I oczywiście jest też trwały, nie osypuje się absolutnie, więc naprawdę świetny kosmetyk. I ostatni ulubieniec to też jest rzecz do makijażu oczu, a mianowicie ostatnio męczę taką paletkę z WET'N Wild. Ona jest bardzo znana na YouTubie i myślę, że przez wiele, wiele dziewczyn jest ukochana, dlatego że ma kolory takie w sumie uniwersalne chyba pod każdym względem. Już Wam pokażę i zaraz Wam zrobię swatche. Zobaczcie. Jedna może uwaga taka, jeśli lubicie maty na powiekach, to nie jest to paletka dla Was, bo w zasadzie ona matów nie posiada. Zresztą zrobię swatche i zobaczycie. Ten kolor tutaj to jest kolor niesamowity. W zasadzie to jest taki duochrom. Zresztą no już pokazuję. Kolory są przecudne. Zobaczcie. To jest ten. Niesamowitym. Daje takie, no w zasadzie wielokolorowe, wielobarwne poblaski. Taki pawi trochę jest. Zobaczcie, no i to są takie kolorki. Ten to jest to. No przecudny moim zdaniem. Bardzo rzadki, bardzo taki unikatowy kolor. I ta druga czwórka, czyli takie brązy. Ten. Tak wyglądają na palcach i na dłoni. Nie wiem, czy to będzie widać, słuchajcie, ale w tym ciemnym brązie też jakby przebijają takie miedziane kolorki. Nie wiem, czy to będzie widać, czy nie. Może jeszcze dołożę troszeczkę, żeby Wam to jakoś bardziej pokazać. No może coś tam widać. Moim zdaniem kolory są śliczne, ale tak jak mówię, podkreślam, że to jest paletka dla dziewczyn, które lubią cienie błyszczące i taki błyszczący efekt na powiekach. Matów tutaj nie ma. I to już wszyscy moi ulubieńcy. Trochę się może rozgadałam w tym miesiącu, ale ostatnio było jakoś tak krótko i tak jak mówiłam, była tylko kolorówka, więc starałam się w tym miesiącu zwrócić też uwagę na kosmetyki do pielęgnacji. No mam nadzieję, że Wam się ulubieńcy podobali. Dajcie oczywiście znać w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!